Witajcie, moi drodzy, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie recenzję zestawu siedem jeden osiemset czternaście, czyli turniejowe miasto ze świątynią. Zestaw ten jest przeznaczony dla osób powyżej czternastego roku życia. Cena jego wynosi tysiąc sto złotych bez grosza. Zakupić go można tylko i wyłącznie w LEGO Store. Zawiera trzy tysiące czterysta osiemdziesiąt dziewięć elementów oraz trzynaście minifigurek, a jego wymiary to czterdzieści osiem centymetrów wysokości, jak możemy tutaj zobaczyć, szerokość sześćdziesiąt trzy centymetry i głębokość to jest trzynaście centymetrów. Przez to, że zestaw właśnie miał taką, jak nie inną cenę, to dostaliśmy, właściwie ja dostałem bonus, jakim była taka cukiernia. Generalnie ona jest dla mojego brata, ale to już mniejsza o to. Tutaj mam te pudełeczko z tej cukierni za osiemset trzydzieści pięć złotych. Taka dwupiętrowa, jakoś nie będziemy się nad nią, e, rozczulać. Więc przechodzimy do zestawu. Generalnie, e, pokaż, najpierw Wam pokażę pudełko. Tak jak już wcześniej mówiłem, czternaście plus, e, nazwa zestawu, oczywiście LEGO Ninjago Dragons Rising, czyli po polsku Powstanie Smoków. Na prawym górnym rogu widzimy Lloyda wraz z smokiem źródła ruchu. Dolnie, na dole, od lewej strony mamy, przez, mamy przedstawione figurki. Od lewej Lloyd turniejowy, Cole, Zane, Nya, Arin, Wildfire, Lord Raz w tej wersji Krwawy Księżyc, Jordana, mister Pale, czyli Mistrz Światła, Strażnik Świątyni, Black, czyli postać właśnie, która odegrała taką znaczącą rolę w drugim sezonie, w drugiej części drugiego sezonu Dragons Rising. Blacksmith, ja jej nie widziałem w serialu, może widzieliście, to napiszcie w komentarzach, oraz Robbie, który też właśnie odegrał tą rolę w turnieju żywiołów. Co ciekawe, ta druga część została opublikowana przez przypadek i większość osób już ją pewnie widziało, między innymi przez YouTube, więc no. A na głównym planie oczywiście widzimy zestaw Wildfire na smoku. E, no i t-, tam od-, odgrywającą się scenkę. Na górze mamy miejsce poświęcone po lewej stronie na logo Lego, numer zestawu oraz, e, nazwy tego zestawu w kilku językach, między innymi od góry angielski, niemiecki czy hiszpański. Tutaj Jest nasza polska nazwa. Pewnie gdzieś są pewnie inne tutaj te słynne języki. Na pewno będzie, nie wiem, turecki, francuski czy włoski, rosyjski i tak dalej. Figurka w skali jeden do jeden jest przedstawiony ten ziomek, co broń strażnik świątyni. To jest po prawej stronie jest taki, takie ujęcie. Tutaj w tym zestawie są te trzy postacie. Wymiary tego zestawu, co ciekawe, na stronie są inne. No, tak to wygląda. Następnie pod spodem nic ciekawego. No i z tyłu mamy przedstawione świątynię jakby właśnie od tylnej strony. Znowu jakieś walki, no i cztery podstawowe funkcje zabawowe. Co ciekawe, teraz większe zestawy się otwiera tak w formie walizki. Nie będziemy tego oglądać. Jak chcecie, to jak to otwierałem, to możecie wpaść na ten odcinek czy z openingu tego zestawu. Wywalone już w to. E, instrukcje były dwie. Jedna miała bodajże piętnaście worków i dwieście osiemdziesiąt trzy strony i pięćset siedem etapów budowania. Ja sobie to szybko przelecę i zobaczymy, ile to było worków. Mi się wydaje, że to było właśnie skończone na piętnastym, a nie, na czternastym. Czyli tu zaczynaliśmy, w sumie mogłem sprawdzić, aha, na piętnastym, to miałem rację, to od szesnastego tutaj zaczynaliśmy. I generalnie tak mamy ten spis prawie czterech tysięcy elementów i właśnie nie pamiętam, chyba jeśli chodzi o największą ilość elementów, jaki był, to chyba ten w czterdziestu dziewięciu sztukach. Tutaj daję te funkcje i dziewięćset siedemdziesiąt etapów budowania. Zestaw tutaj mieliśmy, wiecie, już przedstawiony, że jest złożony. I tutaj mamy też taką krótką, można powiedzieć, informację, że można połączyć to z zestawem siedem jeden osiemset osiemnaście, czyli arena turniej, turniejowa, tak by się... Tournament Battle Arena. To turniejowa arena bitewna, chyba tak to po polsku będzie. Zresztą bym mógł w katalogu sprawdzić, ale mi się nie chce. I tutaj widzimy ten zestaw połączony. No i wszystkie tutaj zestawy z tej drugiej, z tej drugiej części drugiego sezonu Dragons Rising. Na pewno właśnie kupię ten i ewentualnie jeszcze myślę nad tym, żeby mieć tego kola, wiecie. Ale poczekam, bo może się pojawi w jednym albo w drugim magazynie. Dobra.
Wyjazd z tymi instrukcjami. No i teraz tak, jeśli chodzi o naklejki, zostawiłem sobie właśnie do, recen- do recenzji ten arkusz. Mamy numery od jeden do jedenastu, lecz naklejka numer sześć pojawiła się dwa razy, więc prostym obliczeniem matematycznym wychodzi nam, że mamy dwanaście naklejek, więc jak na takie zestawy o takiej wielkości to nie jest, to, to nie jest dużo. Więc porównując do tamtych dwóch gnoi, których tutaj mam. Dobra. Mm. Dobra, teraz zajmijmy się figurkami. No i zaczynamy może od czegoś podstawowego, czyli turniejowy Lloyd. Oczywiście tutaj turniejowe stroje charakteryzują się tym, że są bezrękawnikami. No i podsumowując, mamy również tutaj nowe naramienniki i te nowe, mniejsze katany. I tutaj właśnie ciekawie to wygląda. Lloyd w lewej ręce tutaj trzyma swoją słynną szablę już chyba od ósmego sezonu. Włosy z tą opaską, która jest z takim, można powiedzieć, elementem rozpoznawczym czternastego sezonu, jak to też woli od serialu tego specjalnego, który był na dziesięciolecie Ninjago. No ale jeśli chodzi o do samego stroju, jest, każdy turniejowy strój jest zrobiony w tym samym wzorem i dostosowany do koloru ninja. Mamy tutaj kilka znaczków na, jak i na koszulce, jak i na, na, na torsie, jak i na spodniach. Oczywiście bandana i ta twarz, którą znamy już od momentu filmu. Z tyłu nie będę ściągał, mamy ten naramiennik, ale no, no w sumie bym mógł jedną figurkę ściągnąć, ale to później. Następnie mamy Cole'a. On trzyma właśnie w lewej ręce ten ciekawy młot. Tak jak mówiłem, figurka jest zrobiona na tej podstawie, posta postawie. Nawet chyba znaczki są takie same. Oczywiście nie licząc te na spodniach. Zaraz zobaczymy, nie zwracam na to uwagi. Ale tak, mam rację tutaj, i tutaj te inne są znaczki tutaj. Właśnie te yy, dolne. Tutaj oczywiście Cole jest yy, czarnym ninją właśnie z pomarańczową bandaną. Ciekawym faktem jest to, że ulubionym kolorem Cole'a jest właśnie pomarańczowy, a nie czarny. Następnie do niej, do niej, co mi się ten kolor podoba. W sensie ten kolor pasuje do tego właśnie wzoru tego stroju. No i ona ma tutaj taki trójząb. E, właśnie słynny z piętnastego sezonu, w którym była, nie oszukujmy się, znaczącą postacią. No i następnie y, Zane.
Tu, który, jeżeli ktoś by powiedział, że to on nie ma bezrękawnika, to byłby w błędzie, ponieważ jak wiemy, Zane jest Nindroidem i jego jakby jego ciało też nie jest kremowe, tak jak normalnie ludzie mają. Normalnie ninja mają żółte ciało, takie jak mają między innymi twarze, to mają to, a widać jak, jaką twarz ma Zane, to ma też takie ręce, no i generalnie shurikeny ma w obydwu rękach. Następnie Arin. To prawdą jest to, że dodałem mu ten naramiennik, ponieważ był jeden z elementów zapasowych. Bo normalnie w zestawie tym Smoczyca źródła ruchu ma, więc dodałem mu od razu. I ten drugi też jest trzymany na sorry do elementów zapasowych, a dojdziemy później. No i ten strój jest robiony na innej postawie. W sensie jest inny. Tutaj widzimy smoka, takie dwie kieszenie. Spodnie też się fajnie prezentują, bezrękawnik i taka granatowa bandana. No i dalej do tych postaci właśnie Arin jest postacią yy, nową, ale już nie, jeszcze nie debiut, zadebiutował w tamtym sezonie, teraz już jest drugi sezon z rzędu i pewnie będzie przez kolejne. Wildfire jest to jej druga wersja ogólnie. Znajduje się jeszcze w zestawie cztery plus oraz wspinaczkowy mech Kaja. Mi się bardziej podoba ta właśnie wersja Wildfire niż ta z pierwszego sezonu Powstania Smoków. Standardowo ma takie płomienie, które jest możliwość strzelania. Naramiennik taki z kolcami. I co ciekawe, w Smoczycy Źródła Ruchu, a właśnie on jeszcze w tym zestawie, jak nie wspomniałem, to jeszcze jest w tym. Jest ten element za-, jako zapasowy ta jej zbroja, a tutaj właśnie nie. Wiem to z jakiejś tam recenzji, to już nie pamiętam dokładnie której, u jakiego youtubera. Spodnie czerwone, wiadomo. <laughs> I tutaj taki ten właśnie, można powiedzieć, że początek tej zbroi, a z tyłu prezentuje się w ten oto sposób. To jest chyba symbol, jakiś tam symbol po prostu. Następnie Jordana, czyli pań, taka kobitka, co Sora udaje, że jej nie zna. E, mo-, na początku jak było widać, jakie będzie miała, e, włosy, to wielu ludzi narzekało, że Lego ma ten odlew włosów, jaki ona miała w pierwszym sezonie, ale w serialu je też zmienili, bo właśnie tym problemem też była ta, ta pani od wiadomości. Mam ją, dobra, pokażę wam, o co chodziło. O, tutaj jest.
Też jest problem z tymi włosami, są identyczne, tylko wiadomo inny kolor. Dobra, spieprzaj. No ale dobra, wracając, zbroja, taka właśnie, to są takie pazury po stronie lewej, jak figurka tak stoi. Tam gdzie jest miecz, o tutaj, tutaj mamy stronie kamienną, to już jest symbol krwawego księżyca, taki strój kamienny z dodatkami na spodniach fioletowymi i taką krwią. Na twarzy widzimy ten symbol Imperium. No i z tyłu się prezentuje w ten oto sposób. Następnie Lord Ras, jego chyba jedna z trzech wersji. To jest oczywiście Krwawy Księżyc, jego słynny moc. Bardzo mi się podoba ta różnorodność tych motów. No wiadomo, tutaj są czerwone groszki, które mają symbolizować krew, Krwawy Księżyc, no ale, fi ale figurki Lorda Rasa, mam nadzieję, że ona się pojawi w, w magazynie, ponieważ ta z pierwszego sezonu też miała swój piękny urok, ale straciła go przez to, że on pojawił się w magazynie. I też był w dużej części zestawów, a tutaj jest tylko w dwóch. I mam nadzieję, że się ta wersja nigdzie więcej nie pojawi, ani w Legacy, ani w tym drugim magazynie. Tutaj kolory mamy takiego, taki pas, może nie pamiętam jak się ten kolor nazywa, ten pas z tego pasu. Taki kolor, kolor yy, biały, taki lodowaty, krew, no i oczy, kurwa, przepraszam za słowo, yy, czerwone, taki związany z krwią. No i tutaj na jego czubku też jest ten taki symbol. No a z tyłu się tak prezentuje. No i ma ręce też nadrukowane chyba jako jedyna figurka z tego zestawu. Dalej figurka, którą znamy z sezonu czwartego Turniej Żywiołów. Co ciekawe, ta figurka po raz Ninjago w zestawach pojawiła się po raz pierwszy, bo wcześniej w Ultra Agentach wraz z Tox, która pojawiła się również w tym sezonie w zestawach, a ona też była właśnie w Ultra Agents i się ten wygląd kompletnie zmienił. No ale poza tym no, nie ma spodni nadrukowanych, zresztą jak co ciekawe, zostaną tylko figurki, które nie mają nadrukowanych spodni. Ma taki pistolet, wiadomo, a i też twórcy do, dopracowali te jego odbieranie mocy, bo generalnie ten y, turniej na tym polega, ale to coś sami oglądajcie, nie będę wam nic spoiler, spoilerował, chociaż mało osób nie ogląda. No ale poza tym ma tutaj taki wisiorek, widać, że koch jest bogaty, taka koszula.
w dolary, pasek, no i z tyłu się prezentuje tak, no i taki kapeluszyk kowboja. Następnie Robi, czyli gościu, który władał tym pucharem, która może była takim <laughs> remodelem Laski Żywiołów. Generalnie nic specjalnego, figurka po prostu zrobiona na podstawowych częściach z LEGO Ninjago. Czerwony strój z fioletowym pasem i tak widać, że podkoszulek taki, znowu jest ten kolor, tylko nie pamiętam, jak się nazywa. On ma chyba dwie twarze, widać telefon. Dalej figurka, która naprawdę mi się podoba, czyli yy, kurde no, Strażnik Świątyni. Maska tutaj tlenowa, chociaż to jest robot, to nie wiem, co dokładnie jest, taka włócznia, generalnie złoty, czy to złoty, nie złoty, nie, to chyba złoty, tak właśnie się ładnie prezentuje, tak się prezentuje z tyłu. Nie będziemy się nad tą figurą rozczulać, bo już mamy szesnaście minut. Dalej ten, kurde, jak on się nazywał, Black, który był organizatorem wraz z Robim tym y, tego turnieju żywiołów. Tutaj ma zegarek, generalnie znowu jest ten kolor, którego nie pamiętam, jak się nazywa. No i z tyłu się tak ten, ma taki symbol. No i dalej, on też miał tutaj rybę, oczywiście wędkę, to tam mało co. No i ta baba, która według, ja jej nie zauważyłem w serialu, tak się jej prezentuje ta koszula. I poczekajcie jedną chwilę. Mam tu figurkę z marketu w mieście Ninjago i tors jest taki sam. Więc może oni są jakoś spokrewnieni, nie mam pojęcia. Dobra. Teraz przejdziemy do elementów zapasowych. Jest tu ich kilka. No tutaj muszę Was przeprosić, ponieważ te elementy są również z tej cukierni, ale Wam mniej więcej powiem, jakie elementy są w sumie spoko. Tak jak mówię, naramienniki. Żeby mieć wszystkich z naramiennikami, jest również ten gofer. Shurikeny to standard, wiadomo, te nowe katany, jak i też te słynne, no jakieś tam elementy yy, tutaj złote. Jeszcze była mikrofigurka Kaja, lecz ją oddałem bratu. Bandany Zejna, Nii, Kola, Lloyda, Arina. To takie między innymi elementy, czy też takie katany o różnych kolorach, tam maska tlenowa, jakieś kwiatki, no tak, kwiatki i T P. Dobra, przejdziemy teraz do takich dwóch e, artefaktów. Taki żart, taki Nie pamiętam, jak to się dokładnie nazywa. Generalnie tym porusza się Paleman. To jest oczywiście, nie było tak w serialu, ale to już trudno. Tak wygląda to od tyłu. Tutaj jest taki koszyk, w którym może się zmieścić figurka, lampy, które głowy, z których zrobiono lampy takie czerwone, przezroczyste. No i tutaj też kolejny taki kapelusik takiego ryż, tego typa, co ryż zbiera. No generalnie nawet fajnie to wygląda. Dalej mamy smoka, który zno-, znowu mamy tą samą lampę. Tylko tutaj chyba to lampa nie symbolizuje. Skrzydła naprawdę są w ciekawy sposób zrobione. Tak wygląda twarz generalnie bez żadnego języka. Ten ogon, no i nogi, tyłek, siodło i tak dalej. No generalnie smok nawet spoko. A zapomniałem wspomnieć, zestaw yy, był złożony po jedenastu godzinach od momentu przyjścia go do mnie, ale grałem w Brawla, między innymi wbijałem rankedy, czy też dwudziestą piątą rangę na Sandy. Też dzisiaj wbiłem dwudziestą piątą rangę na Franku, chyba z tego będzie, nagrałem to i chyba to wam wrzucę. Bo generalnie będę prowadził kanał na dwa tematy. Dobra, mamy prawie dwadzieścia minut, a nawet zestawu nie omówiliśmy. Generalnie zestaw ma cztery funkcje takie, wiecie, podstawowe, zabawowe, czyli tutaj podchodzi figurka, z-, zrzuca to komuś na głowę. Generalnie zrobię kiedyś z tego shortsa, jak komuś to nawet wrzucamy. E, dalej tutaj figurki się nawalają. E, tam kręcimy i takie coś robią. Dalej tutaj mamy dźwig. Tak, dźwiga, dźwiga mamy. Moś, to, to nie są tylko funkcje zabawowe. Mamy to, tego smoka, który się nieraz pojawił. O, coś, coś jest nierówno. Będę musiał tutaj poprawić. Mamy te elementy, co były w Ninja Spinaczach właśnie słynne. Małe, taki, małe takie pomieszczenie. Generalnie tam jest może taki punkt widokowy. Mamy takie trzy drzewka, takie wejście te, do tej świątyni. Mamy tutaj dalej ten właśnie młyn. No i te po, yy, Boże. Tam gdzie kowale, ma, kowale robią. I mamy tutaj łóżko tej pani, w której znajduje się tak karta Jaya. To z pierwszych sezonów.
Oraz mikrofigurka Kaja. No i co ciekawe, to nie jest pierwsza mikrofigurka, bo w targowisku, czy tam w marketach mieście Ninjago mieliśmy dwie inne figurki, mikrofigurki. Mowa tutaj o Kolu i Jayu. No i zobaczymy, czy w takich większych zestawach również będziemy mieli te, te fi figurki. No, ale generalnie na razie zostawmy figurkę na miejscu. Tak się prezentuje. No. Tak się prezentuje tutaj środek. Jest również ta zbroja od Ninja Spinaczy, daszek, komin tutaj. O, coś rzuciłem. Trudno. E, następ. Aha, wam pokażę, jak te, jak ten młot uderza. No. Tutaj te wejście do jaskini, które można zabić, już wiadomo co spadło, spadła karta. Sama świątynia, na górze mamy ten element, w którym był, który był w tych trzech zestawach Technika zlatującego smoka. Ten kamień, myślałem, że on będzie generalnie się go zrzucało, wiadomo, można go zrzucić, ale nie ma to żadnego tutaj automatu. Fajnie tutaj prezentuje się ta woda. Z tyłu mamy ten puchar, który był bardzo ważny właśnie w tym turnieju żywiołów. Takie miejsce do treningów. No i mamy tutaj na dole jaskinię, w której znajduje się posąg taki pani i yy, plan tego mecha Kola. Również tutaj mamy szaszłyka, złotą figurkę, no i tam nic ciekawego już nie ma. Dobra, to co? Zestaw kosztował tysiąc sto złotych. Zbierałem na niego, no, trzy miesiące jakoś, wiadomo. Było się w pracy, dobrze się uczyło, zaoszczędziło się parę groszy, no i się nazbierało. Zestaw bardzo polecam, jest bardzo przyjemny do składania. Oczywiście polecam Wam oglądać inne, dokładniejsze recenzje, bo ja jestem obecnie debiutujący właśnie na LegoTubie. Oczywiście, jeżeli któryś z tych takich większych youtuberów, czy mniejszych, bardziej doświadczonych ogląda ten film, no to można w komentarzach mi napisać yy, takie, wiecie, sugestie, co mogę zmienić, bo wiem, bo dwadzieścia minut poświęciłem na figurki, pudełko, instrukcje i tego, a na zestaw poświęciłem niecałe cztery minuty. No ale myślę, że najważniejsze rzeczy Wam pokazałem. No, tak jak mówię, tematyka będzie, w sensie tematyka tego kanału będzie składała się z dwóch <laughs> tematów.
czyli Lego Ninjago, w sensie Lego, głównie Lego Ninjago i Brawl Stars. No i też wiadomo, myślę, że pod koniec wakacji też zrobię wam odcinek, w którym zaprezentuję wam wszystkie skiny. Co prawda ten odcinek jest już na kanale, ale wiele się zmieniło, mam już ponad sto pięćdziesiąt skinów, są te skiny też droższe, wiadomo, więcej tych tańszych wleciało ze stardropów. Dobra. Jeżeli oglądacie ten film, napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba recenzja, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, żeby mnie to zmotywowało, bo jestem debiutującym właśnie w tej dziedzinie. No i co, no to miłego dnia. No i co, ma, miejmy nadzieję, że, mam nadzieję, że z tobą nie widzę się po raz ostatni. Cześć.